Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan.Anonim i witam się z wami w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z materiałem, który jest odpowiedzią na pytanie jednego z was, który zapytał się mnie, właściwie zadał pytanie dotyczące dwóch kwestii, kwestii męskiego stylu oraz kwestii perfum, tylko rozbił to pytanie na trzy różne, jakby osobne pytania, które są z tymi tematami związane. Ja oczywiście na to pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć i mam nadzieję, że uda mi się zrobić to jak w najlepszy sposób, ale korzystając z okazji, chwilę temu na moim kanale pojawił się również lookbook z koszulami od Velventi. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi i tego materiału jeszcze nie widzieliście, to link wyświetli Wam się gdzieś tutaj, a ja już przechodzę do sedna dzisiejszego materiału, czyli do odpowiedzi na pytanie. Przechodząc do sedna, czyli do pytania od pobożnego lucyferianisty. Naprawdę piękny nick, bardzo mi się podoba. Pytanie dotyczy, tak jak mówiłem, dwóch kwestii, czyli kwestii męskiego stylu i kwestii perfum. Przy czym ta pierwsza kwestia jest wymieszana pomiędzy stylem a perfumami i to pytanie brzmi następująco. Kiedyś chodziłem w skórzanej kurtce i glanach lub konwersach i miałbym do Ciebie pytanie, jakie perfumy do tego pasują? Może być nisza, a nawet powinna. To jest pierwsza część pytania, moi drodzy, tak jak widzicie, dotyczy ona perfum powiązanych z męskim stylem. A więc jeżeli mówimy o takim ciężkim stylu, takim można to ująć, pewnie niektórzy mnie za to stwierdzenie zabiją, ale już takim bardziej metalowym stylem, czyli czymś, co jeżeli chodzi o styl ubierania, jest dosyć ciężkim stylem. Tutaj wybrałem zapachy, ponieważ wykonałem mały research i starałem się znaleźć kompozycje, które będą bardzo dobrze oddawać taki styl ubierania i takie zapachy udało mi się znaleźć, czyli stawiałem tutaj na nieco cięższe kompozycje, przy czym nie na tyle ciężkie, żeby nadawać ciężkości temu stylu, tylko go uzupełniać w ciekawy sposób. W związku z tym, że tak jak wspomniałem już niejednokrotnie, jest to ciężki styl ubierania, czyli bezsensem byłoby go jeszcze bardziej dociążać dość ciężkimi kompozycjami zapachowymi. Dlatego ja wybrałem coś, co mimo tego, że jest stosunkowo ciężkie, to jednak aż tak bardzo się nie odznacza i są to zapachy, w większości z nich przynajmniej znajdziecie nuty skóry. Nuty skóry, które jeszcze bardziej podbudują ten efekt skórzanej kurtki, skórzanej butów, który według mnie w bardzo ciekawy sposób uzupełni tę całą stylizację. Już nie przedłużając, przechodząc do pierwszego zapachu, ja je tu mam rozpisane i numer 1 to Escentric Molecule, Molecule 04, czwórka, jeżeli chodzi o molekuły słynne, o których wspominałem Wam kilka odcinków temu. Tutaj jest to taki bardziej drzewno-pudrowy zapach. Jest to nieco lżejsza kompozycja, aniżeli zapachy, które mam jeszcze w zanadrzu. Natomiast rozpoczynając gdzieś tak testy zapachowe, zacząłbym właśnie od tego zapachu, ponieważ według mnie On świetnie sprawdzi się, jeżeli chodzi o takie uzupełnienie nieco cięższych stylizacji, ale w taki sposób, że jednak będzie to zapach, który z nimi nie będzie aż na tyle współgrać. Jednak ten zapach będzie się odznaczać. Tak więc jeżeli szukasz czegoś, co bardziej odznaczy się z tą stylizacją, no to myślę, że molekuły 04 sprawdzą się tutaj doskonale. Numer 2 to już bardzo ciężka propozycja, bardzo ciężka propozycja, która będzie też odpowiedzią na Twoje ostatnie pytanie. Nasomatto Black Afgano, czyli zapach ciężki, drzewno-dymny, a nawet konopny, ponieważ liście konopi indyjskiej również w tym zapachu się znajdują, tak więc to warto mieć na uwadze. Jest to kompozycja bardzo ciężka, jest to esencja perfum, co też warto mieć na uwadze. Jest to zapach naprawdę, z którym nie warto przesadzać, jest on bardzo trwały, bardzo odznaczający się, bardzo charakterystyczny. Tak więc jeżeli chcemy podbudować taki styl ubierania się bardziej ciężki i chcemy go, można tutaj akurat zgodzę się w tym, że ten zapach nieco go dociąży. Natomiast nie jest to kompozycja, która bardzo będzie się odznaczać, ale to warto mieć na uwadze, że zapach ten lekko taki styl dociąży, ale jest naprawdę świetna kompozycja. Do niej w szczególności zachęcam Cię do testów, jeśli nie znasz, to obowiązkowo musisz ten zapach poznać. Przechodząc dalej, tutaj naszykowałem coś, jeżeli chodzi jeszcze o niszę, może tak, skupmy się jeszcze na tej niszy City on Fire, czyli już zapach, który też jest odpowiedzią na ostatnie Twoje pytanie. To jest zapach, który no, bardzo specyficzny. To jest zapach, to jest zapach ogniska, to jest zapach czegoś spalonego. Jak sama nazwa mówi, City on Fire, a dodatkowo w składzie zapachu, w nutach znajdziemy spaloną zapałkę, czyli naprawdę mamy tutaj do czynienia z linearną, bardzo dymną, bardzo ognistą, można powiedzieć, kompozycją, co też będzie ciekawym uzupełnieniem takiego stylu, bo pierwsze co, jeżeli opisałeś mi, napisałeś mi o tych glanach i skórzanej kurtce, mówię, kurczę, świetnym zapachem będzie City on Fire, coś, co się naprawdę odznacza, coś, co jest najbardziej charakterne, ale też do takich bardziej eleganckich stylizacji, przy czym bardziej mrocznych, załóżmy na to, gdzie królują ciemne kolory, takie uzupełnienie tej stylizacji właśnie zapachem City on Fire będzie czymś naprawdę świetnym, tak więc ja ten zapach również jak najbardziej mogę Tobie polecić. I teraz odchodząc już sensu stricte od niszy, skupię się na zapachach mniej niszowych i tutaj postawiłem na te nuty skóry, które według mnie również świetnie pasują do takiego stylu. Numer 1, a właściwie mam tutaj dwa numery, to jest coś na pograniczu niszy, coś na pograniczu bardziej mainstreamu. Mowa oczywiście o serii Eisenberg Secret, jednej z moich ulubionych serii zapachowych. I tutaj dla Ciebie mam dwa zapachy, czyli piątkę i siódemkę. Tutaj piątka jest fajna, natomiast bardziej kierowałbym się w kierunku siódemki, czyli Coeur d'Orient, zapachu skórzanego, bardzo orientalnego, czegoś naprawdę świetnego. Tak więc myślę, że ten zapach warto brać pod uwagę. I kolejna kompozycja to zapach Gucci Guilty Absolute.
Również skórzana, bardzo aromatyczna, bardzo klimatyczna kompozycja, która również w ciekawy sposób będzie współgrała z takim stylem ubierania, z czymś, gdzie rzeczywiście ta skóra w stylizacjach bardzo, ale to bardzo króluje. Tak więc jeżeli chodzi o zapachy do na przykład glanów i konwersów, to myślę, że tutaj moje kompozycje warto przetestować, ponieważ wybierałem zapachy, które, tak jak mówię, nie dociążają, współgrają, ale przy tym są to takie kompozycje, które rzeczywiście do takich prostych, eleganckich, codziennych stylizacji raczej by się nie sprawdziły. Tutaj musi być już taki styl poważnego kalibru. Drugie pytanie brzmi następująco. Drugie pytanie jest podobne, mianowicie do tamtego stylu dalej lubię wrócić. Zmieniłem tylko buty na derby albo sztyblety, ale teraz przeszedłem w bardziej elegancki styl a la Nick Cave. I lubię nawet na zwykłe wyjście do baru czy do sklepu założyć czarną marynarkę i chinosy właściwie na każde publiczne miejsce. I tutaj mam do Ciebie pytanie, jakie ubrania, spodnie czy golfy polecasz do czarnej marynarki i jakkolwiek innej? Po prostu mam wielki problem z doborem kolorów do różnych ubrań, jakie łączyć z innymi elementami garderoby. Dopóki czegoś nie zobaczę na jakimś aktorze lub modelu, albo na przykład na tobie, bo dobierasz ubrania świetnie, tak więc tutaj skupię się na tej części. Pozostała część to już pochwała mojej osoby, za które bardzo, ale to bardzo Ci dziękuję. Cieszę się, że doceniasz to, jak chodzę ubrany i nie tylko. Natomiast skupiając się na tej części pytaniu, tutaj powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o kolory, to wielu stylistów za to stwierdzenie mnie zabije, ale pierwszą podstawową wartością, cechą, którą warto sobie zapamiętać, jeżeli chodzi o dobór kolorystyczny, jest postawienie na krój i fason, czyli coś, co w ogóle nie jest związane z kolorem. Moi drodzy, dla przykładu, szare spodnie i czarna marynarka, najbardziej podstawowe połączenie może wyglądać tak, ale też może wyglądać tak. Tak więc to warto mieć na uwadze. Same kolory, mimo że tutaj to połączenie jest jak najbardziej poprawne, jeżeli chodzi o łączenie go względem kolorystycznym, to drugie połączenie jest bardziej stylowe. Drugie połączenie jest takie, w którym ja już bym się, ku któremu ja bym już się bardziej skłaniał. O co chodzi? Jeżeli na przykład mamy do wyboru, tak jak mówię, szare spodnie, czarną marynarkę, czyli taki najbardziej podstawowy komplet, do tego biały golf czy białą koszulę, to tutaj możemy zastąpić prostą czarną marynarkę jednorzędową na na przykład marynarkę dwurzędową z czarnego moheru. Myślę, że jest to fajny sposób na bardziej ustylowienie danej stylizacji, sprawienie, że będzie ona bardziej stylowa, a na przykład zamienienie zwykłych, gładkich, szarych chinosów na wełniane spodnie w kratę do moherowej marynarki, do tego biały wełniany golf I na przykład Oxford, może nie Oxford, ale na przykład derby i mamy tutaj naprawdę świetną stylizację. Tak więc takie proste połączenia, naprawdę, mimo że tutaj mamy zachowane połączenie kolorystyczne, to jednak wymieniając niektóre elementy na nieco bardziej stylowe, o nieco lepszym kroju, czyli na przykład marynarkę dwurzędową o szerokich klapach, będzie to o wiele lepiej wyglądać, aniżeli połączenie tego w taki prosty sposób. I tutaj wiem, że od lat blogerzy, nie tylko blogerzy, zasypują nas frazesami na temat tego, że czarny już nie jest modnym kolorem, czarny jest nudny, czarny jest skomplikowany, czarny to się w ogóle tylko na pogrzeby nadaje. Ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Jeżeli chodzi o czernie, to tutaj wystarczy zainspirować się na przykład kolekcjami marki Giorgio Armani, gdzie ta czerń z reguły bardzo często króluje. Czerń to jest ponadczasowa barwa, nie tyle co kolor, ale barwa i warto się z nią zapoznać, szczególnie jeżeli na przykład lubicie stylizacje, które od góry, załóżmy, że zakładam na siebie białą koszulę, bordową marynarkę w kratę i chcę, żeby ta marynarka grała główne skrzypce, to dobieram do niej czarne spodnie i czarne buty i mam gwarancję tego, że ta bordowa marynarka będzie się odznaczać na polu pozostałych części garderoby, tak więc to jest uwagą. Ale wracając do koloru, z czym to łączyć, jak to łączyć? Tak naprawdę do czarnego pasuje absolutnie każdy kolor. Tutaj moje propozycje na przykład są takie, że do czarnej marynarki zakładasz ciemnogranatowe dżinsy, do tych dżinsów brązowe wysokie buty, brązowy pasek i golf w kolorze na przykład tutaj takiej ciemnego pomarańczu, czegoś na pograniczu pomarańczu a brązu. Tu gdzieś wyświetlić taka podobna propozycja, o jaki kolor mi chodzi. I to już mamy świetną stylizację, gdzie jednak mamy zaakcentowany kolor w postaci takiego akcentu na ten golf, który będzie się tutaj odbijał. Ale jeżeli nie lubisz takich intensywnych, dość mocnych kolorów, to myślę, że tutaj biały albo szary będzie również świetnym połączeniem, czyli właśnie do takiej marynarki, takich jeansów założenie na przykład białego golfu również będzie świetnie wyglądać. Lub moja trzecia propozycja, jeżeli naprawdę przepadasz za czarnym kolorem, to postawienie na coś w stylu Total Black Look również będzie świetnym rozwiązaniem, czyli zakładamy na przykład do tych jeansów, nie zmieniamy dołu, nie zmieniamy góry, wymieniamy tylko golf na czarny, pod kolor czarnej marynarki mamy tutaj czarną, taką bardziej mroczną górę i nieco bardziej ożywiały dół, tak więc tutaj zamiast chinosów można również założyć jeansy, ciemne jeansy i również będzie to świetnym rozwiązaniem. Ja natomiast czarny najbardziej lubię łączyć z szarościami, z różnymi odcieniami szarości. I tutaj na przykład tak jak na początku przywoływałem stylizację z szarymi spodniami i czarną marynarką, to również myślę, że jest świetny pomysł, tym bardziej jeżeli te spodnie na przykład będą w kratę, czy będą w prążki. Do tego biały t-shirt, czarny t-shirt, biały golf, czarny golf, obojętne naprawdę, nawet ten bordowy czy ciemnozielony golf będzie również świetnym rozwiązaniem do takiej stylizacji, więc tutaj masz nieograniczone pole do popisu, jeżeli chodzi o czarny. Tak naprawdę ciemny granat w prążki, jeżeli chodzi o spodnie do czarnego golfu, będzie świetnym rozwiązaniem. Jeżeli mówimy o czarnej marynarce, całkiem total black look, czyli wszystko w czarnym odcieniu, również trochę pogrzebowo, ale również fajne, mroczne rozwiązanie, coś, co naprawdę odznaczy się na ulicach, jeżeli założysz czarny golf, czarną marynarkę, czarne chinosy, do tego wysokie buty, świetna stylizacja, najlepiej jeszcze wysokie, czarne, lakierowane buty, rękawiczki samochodowe, mamy tutaj naprawdę świetną stylizację. Myślę, że nawet taką stylizację w stylu Nicka Cave'a, ponieważ to by było coś, co on by z wielką chęcią założył, tak więc to mogę Ci polecić. Co jeszcze? Tak jak mówię, każdy kolor, bordowy golf, zielony golf, ciemnozielony golf, tutaj brązy, nie brązy, brązowy golf, również świetne rozwiązanie do czarnej marynarki i czarnych spodni, jeansów, białe spodnie do czarnej marynarki, też świetne rozwiązanie. Tak więc tutaj masz nieograniczone pole do popisu, tak naprawdę każdy kolor do czarnego będzie pasować. Tutaj pracujemy jedynie nad jego odcieniem, bo jeżeli założyłbyś taki, można powiedzieć, neonowo-zielony golf do czarnej marynarki, będzie to wyglądać kiczowato, ale jeżeli do czarnej marynarki założysz ciemnozielony golf, będzie to już wyglądać znacznie lepiej. Tak więc tutaj dwie lekcje, które warto zapamiętać z odpowiedzi na to pytanie, to to, żeby po pierwsze kierować się fasonem ubrań, czyli im bardziej idziesz w stronę taką, można powiedzieć, urozmaicającą tej stylizacji, czyli stawiasz na dwurzędowe marynarki, marynarki w mikrowzór, marynarki z ciekawą fakturą tkaniny, marynarki z szerokimi klapami, to tutaj bardziej odchodzisz w kierunku bardziej stylowych połączeń, jeżeli chodzi o czarną, zwykłą, przeciętną marynarkę. Jeżeli zaś w drugą stronę idziemy w coś prostego, czyli to, co ja mam dzisiaj na sobie, zwykłą, po prostu jednorzędową, najprostszym kroju marynarkę, no to to wygląda już bardziej, mniej zachęcająco, aniżeli stylizacja, gdzie rzeczywiście poszerzamy ją o te elementy garderoby, które są bardziej urozmaicone i to samo tyczy się tego, co założysz pod spód. Oczywiście minimalna stylizacja, czyli czarna marynarka, czarne spodnie, czarny golf w żadnej fakturze również są świetnym rozwiązaniem. Natomiast tutaj, jeżeli chcesz coś bardziej stylowego, chcesz eksperymentować z tym stylem, iść w bardziej stylowe połączenia, to baw się fakturą i wzorami, czyli na przykład, tak jak mówiłem, moje połączenie numer 1 z dzisiejszego materiału, czarna, moherowa, wełniana marynarka na dwa rzędy, do tego wełniane spodnie szare w białą kratę, buty też czarne, lakierowane najlepiej, wysokie, to już będzie w ogóle fajnie, do tego zawinięta nogawka, biały golf, jakaś zaakcentowana, na przykład biała poszetka. Myślę, że tutaj będzie świetnym rozwiązaniem, masz stylizację doskonałą na co dzień, doskonałą na wyjście do sklepu, doskonałą na wyjście do baru, przy czym jest ona zaakcentowana i ta czerń w przypadku tej stylizacji nie wygląda już tak oczywiście, dlatego to mogę Ci w przypadku czarnej marynarki polecić, a dla wszystkich mam taką małą uwagę, że nie należy bać się czarnego. Czarny to też jest kolor, też jest bardziej barwą, ale ja osobiście lubię czarny, mimo że go rzadko noszę, to rzeczywiście jest to jedna z takich najbardziej uniwersalnych barw, którą najprościej jest się pobawić i trudno tą zabawę czymkolwiek zepsuć. Nie zgadzam się z wszystkimi innymi blogerami, którzy mówią, że czarny to jest kolor tylko na pogrzeby, bo czarny i na co dzień będzie bardzo dobrze wyglądać. Tak więc jeżeli chodzi o tę część pytania, to to już było na tyle, a ja już przejdę do ostatniej z nich. Ostatnia część pytania brzmi następująco. Trzecie pytanie, również ważne, czy znasz jakieś, jakby to napisać, mroczne, gotyckie perfumy? Tutaj podałeś mi dwa przykłady i Blackwood bardzo dobrze znam i uważam, że jest to świetna kompozycja, jeżeli mówimy o takich mrocznych, typowo ciemnych, gotyckich zapachach. No i numer dwa oczywiście Black Tourmaline, również zapach, który jest ciężki, on jest śmieszny w odbiorze, przy czym jest to taka bardziej, ja to utożsamiam z taką typowo sensu stricte czarną kompozycją, która właśnie z czarnym kolorem mi się kojarzy. Tak więc te dwa zapachy bardzo dobrze wybrałeś. Są to naprawdę świetne kompozycje, jeżeli mówimy o takich ciężkich, mrocznych, ciemnych zapachach. Natomiast tak jak wspomniałem na początku tego materiału, ja mam dla Ciebie dwie kompozycje, dwie propozycje, które gdzieś zahaczają o właśnie tę tematykę. I numer jeden, wspomniałem Ci już o tym wyżej, ja tu spoglądam na moją ściągę, to jest właśnie Nasomatto Black Afgano, czyli zapach, który również jest takim sensu stricte ciężkim, mrocznym zapachem, zapachem, który już właśnie utożsamiam też z takim czarnym kolorem, tak więc ten zapach warto mieć na uwadze. Oczywiście City on Fire, jeżeli mówimy tutaj o tym zapachu dymu, on też jest sensu stricte mroczny, przypisując go właśnie takiego total black look, gdzie wszystko mamy na sobie w kolorach czarnych, na przykład tak jak mówiłem o tej stylizacji, czarny golf, czarna marynarka, czarne spodnie, do tego lakierowane czarne wysokie buty i czarne rękawiczki samochodowe. Tutaj myślę, że również świetnym rozwiązaniem byłoby zastosowanie zapachu City on Fire, który dawałby takie złudzenie. To jest zapach, którego nie da się przeoczyć. To jest tak, jakby ktoś dosłownie pachniał takim ogniskiem. To jest naprawdę zapach, który ten mrok w tej stylizacji by podbudowywał. Tak więc to warto mieć na uwadze. No jeżeli chodzi o takie mroczne zapachy, to tutaj Montale Fantastic Wood również byłby takim świetnym, mrocznym zapachem, który mogę Ci polecić. Coś już nieco delikatniejszego, bardzo podobny do Black Oud, tylko nieco tańszy, o ile dobrze pamiętam, ponieważ Montale ma troszeczkę tańsze zapachy. Jeżeli chodzi o jeszcze takie mroczne La Jugwana i tutaj zapach ten to jest również taka nieco bardziej skórzano-zamszowa kompozycja, też nieco mroczna. Myślę do takiej stylizacji skórzana kurtka, czarna skórzana, czarna koszula, Czarny golf, czarne spodnie, czarne buty również będzie świetnym rozwiązaniem. Będzie to fajnie uzupełniać, jeżeli na przykład w stylizacji jest dużo skórzanych elementów, to ja myślę, że ten zapach będzie taką kropką nad i. Ale myślę, że jeżeli chodzi o mroczne zapachy i jeżeli nie mówimy o Blackwood, który uważam za taki numer jeden, to myślę, że tutaj te City on Fire również, czy właśnie Nasomatto, Afgano Black to będą zapachy, które mogę Ci polecić, jeżeli mówimy o takich sensu stricte mrocznych perfumach. Tak więc to są kompozycje, którym ja jak najbardziej polecam Ci się zainteresować, tym bardziej jeżeli ich nie znasz, ponieważ są to naprawdę świetne, ale to bardzo świetne zapachy. Chodzi o to pytanie, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że każdą kwestię udało mi się poruszyć i rozwikłać w taki sposób, że już na jej temat nie będzie dodatkowych pytań. Oczywiście się zawsze cieszę, jeżeli macie pytania, ale też zależy mi na tym, żeby przekaz był jak najjaśniejszy, jak najprostszy, a też nie ukrywam, że zazwyczaj tłumaczę wszystko swoimi myślami. Po prostu nie staram się tego uprościć, tylko tłumaczę to tak, jak ja to sam rozumiem. Jeżeli ktoś z Was ma do mnie jeszcze jakieś szczegółowe, bardzo treściwe pytania i chciałby usłyszeć na ich temat odpowiedź w formie filmu, to na każde z takich Waszych dłuższych pytań dotyczące czy to stylu, czy zapachów będę odpowiadać właśnie w formie wideo, ponieważ dla mnie jest to też o wiele, wiele wygodniejsze, o wiele więcej w krótszym czasie mogę powiedzieć, aniżeli napisać Wam w odpowiedzi na komentarz. Tak więc właśnie w taki sposób będę na te Wasze pytania odpowiadać. Ja oczywiście na sam koniec zapraszam Was na mój blog, gdzie znajdziecie więcej na temat perfum oraz męskiego stylu, a także odpowiedzi na jakieś Wasze pytania związane ze stylem. Tam wystarczy tylko dobrze poszukać. Oczywiście link jak zawsze znajdziecie w opisie. Zapraszam Was też również na mój Instagram, gdzie znajdziecie więcej na temat stylowych inspiracji oraz kodów rabatowych do różnych marek, tak więc tam również warto jest mnie obserwować. Ja oczywiście na sam koniec zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, mi jak zawsze pokazuje to, że idę w dobrym kierunku, że to, co robię, ma sens, to, co robię, się Wam podoba, daje Wam to jakąś wartość i jest już Was coraz więcej. Dlatego jeżeli możecie, jeżeli możesz, to właśnie teraz wiesz, co masz robić, wiesz, gdzie masz kliknąć. Ja oczywiście życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.